Serdecznie witam na kolejnym spotkaniu poświęconym dzisiaj zbiorom etnograficznym znajdującym się w Fabryce Sztuk. Przed nami dwie rzeźby, które powstały na plenerze rzeźbiarskim organizowanym kiedyś przez Szkołę Podstawową w Gniszewie. Pochodzą one z 2005 roku i zostały wykonane przez rzeźbiarzy ludowych. Jest to Andzia i Maciek, czyli Kociewianka i Kociewiak. O Kociewiu dzisiaj też opowiemy. Natomiast przejdźmy do sprzętów etnograficznych, które kiedyś znajdowały się w domach, były przedmiotami powszechnego użytku. Korzystano wtedy z takich oto wiaderek drewnianych, dzisiaj bardzo ekologicznych, zamiast tych, które mamy w domach, czyli wszystkich urządzeń plastikowych. Stosowano też do kuchni takie kanki aluminiowe wielokrotnego użytku, wykonane z aluminium. Ale ja chciałbym opowiedzieć Wam o robieniu masła. Masła, które można zrobić domowym sposobem. Zapewne w internecie znajdziecie dużo takich przepisów, ale my wrócimy do czasów bardzo dawnych, kiedy każda gospodyni w domu potrafiła zrobić sobie masło. Pod warunkiem oczywiście, że były w gospodarstwie krowy, a one dawały mleko. Z mleka natomiast zbierano śmietanę. Ta śmietana musiała mieć 30% tłuszczu, bo jak wiadomo, w mleku mamy tłuszcz, mamy białko i mamy wodę. I tej śmietany musiało być około 30%. Przed sobą mamy masielniczkę. Pochodzi ona z końca XIX wieku. To jest wykonane z drewna przez bednarzy, którzy kiedyś pracowali na Kociewiu. I do takiej masielniczki wlewano śmietanę. Tak jak wspomniałem, 30% śmietanę wlewano do masielniczki. Następnie wkładano ten ubijak i masielniczkę zamykano.
I przez kilkanaście minut, poruszając tym ubijakiem, mieszano tą śmietanę 30%. I tam następował taki proces zbijania wszystkich kuleczek tłuszczu, takie grudki tłuszczu, które zaczęły pływać dzisiaj, jak wspominamy, w maślance. Następnie po ubiciu tego tłuszczu, po zbiciu go w takie grudki, wylewano zawartość masielniczki do wiaderka bądź do miski i wtedy rozpoczynał się kolejny proces formowania masła. Do formowania masła używano, można było to zrobić w zwykły sposób, w kształcie zwykłej osełki, ale kiedy były święta albo były jakieś uroczystości rodzinne, wtedy masło, żeby ładniej wyglądało na stole, formowano właśnie w takich oto masielniczkach. Tutaj jest wzór kwiatowy, kociewski. Taką masielniczkę moczyło się w wodzie, żeby masło nie przylegało do tego. Wypełniano masłem i tak jak babkę z piasku wybijano na talerzyk. Kociewskie gospodynie oprócz robienia masła również bardzo często wykonywały pranie w domu. Nie było wówczas pralek automatycznych, tak jak dzisiaj. Natomiast wszystkie prace wykonywane były ręcznie. Była to dla gospodyni bardzo ciężka praca. Trzeba było najpierw przy pomocy takich oto nosideł przynieść ze studni wodę. To są nosidła XIX-wieczne, z końca XIX wieku, ze specjalnymi emblematami. Bardzo, bardzo ładne, bardzo solidnie wykonane z drewna. Każde nosidło miało na końcu haki i za te haki zaczepiano wiaderka i na plecach po prostu przenoszono różnego rodzaju produkty, nie tylko wodę, ale również paszę dla zwierząt, jakieś cięższe produkty w wiadrach można było przenosić, czy ziemniaki, przy pomocy właśnie takiego nosidła, które noszono na plecach. Kiedy już nabrano wody ze studni, wlano do takich wiaderek, przynoszono ją przy pomocy tych nosideł, albo jak się powszechnie mówiło na Kociewiu, szuńt. Wodę wlewano do balii, czyli do wanienki. No i rozpoczynał się proces prania. W naszych zbiorach znajduje się oryginalna tarka, przy pomocy której wykonywano pranie. Jest tu nadruk Arkona, czyli ta tarka została wykonana w latach międzywojennych.
W obecnej Fabryce Sztuk, gdzie mieściła się właśnie wytwórnia wyrobów metalowych. Również w naszych zasobach, nie tylko oprócz tej tarki, mamy również garnek wykonany z blachy ocynkowanej, jak również wannę kąpielową. Po wywieszeniu prania na lince i wysuszeniu przystępowano do prasowania. W tamtych czasach były różne rodzaje żelazek. To jest takie najprostsze żelazko, które stawiano na piec. Tam, gdzie było gorąco, nagrzewał się metal i wtedy przy pomocy niego można było prasować. Nie było tu termostatu, czyli gospodyni musiała mieć bardzo dobre wyczucie, żeby wiedzieć, w którym momencie takiego żelazka użyć i nie przypalić białej koszuli męża. Kolejnym żelazkiem jest tak zwane żelazko z duszą. Bardzo ciężkie żelazko. To jest właśnie dusza tego żelazka, kawał metalu, który wkładano do pieca. Nagrzewało się to do czerwoności i wtedy wsuwano do żelazka, zamykano z tyłu i kiedy już cały element zdążył się nagrzać, można było tym spokojnie prasować. Jak widzicie, była to bardzo ciężka praca. Nie to co dzisiaj, że ustawiamy sobie termostat i żelazko nam nagrzewa się do odpowiedniej temperatury. Jeszcze trudniejszym do <clears throat> prasowania było takie oto żelazko, do którego wsypywano węgiel drzewny, podlewano denaturatem, rozpalano, zamykano i takim żelazkiem trzeba było go po prostu te węgle rozżarzyć i dopiero wtedy można było przystąpić do prasowania. <clears throat> Dzisiaj, wyjeżdżając turystycznie do jakiegoś hotelu, nie potrzeba ze sobą zabierać żelazek, a to jest właśnie żelazko z okresu PRL-u, małe żelazko turystyczne, które można było sobie włożyć swoje rzeczy do kufra i w hotelu na przykład wyprasować koszulkę albo jakąś bluzkę.